Rozpoczynamy wejście na Groń Jana Pawła II, 890 metrów, schronisko na Leskowcu, godzina 45 z Krzeszowa. Tak więc idziemy. Jest sporo do góry, kilkaset metrów. Na pewno łatwo nie będzie, ale myślę, że bez problemu sobie damy radę. Ogólnie po kilku godzinach trasy już jesteśmy troszkę zmęczeni, ale mimo wszystko będę Wam pokazywać, jak wygląda wejście na tą górę z tej strony, z Krzeszowa, czy jest trudno, czy nie, czy warto. Zobaczymy. Wiadomo, na tą górę można wejść z kilku kierunków. Tutaj z Krzeszowa jeszcze nigdy nie szedłem. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie asfalt, ale już przynajmniej do góry, więc z każdym kolejnym metrem będziemy zbliżać się do celu, jakim jest osiągnięcie szczytu tego Gronia Jana Pawła. No w dniu jutrzejszym będziemy szli dalej w stronę Leskowca, ale to już później. Na razie tylko i wyłącznie wejście na Groń Jana Pawła. 890 metrów. Przypominam. Na razie na spokojnie. Nie ma dużej stromości, ale bardzo dużo błota póki co. Zewsząd płynie woda. No widać, że lało w nocy. No tu jakaś ciekawa figura na trasie. 1861. Można usiąść. No i co? I tak pomalutku opuszczamy ten Krzeszów i pniemy się pomalutku do góry. Na razie bardzo przyjemnie. Tak więc można stępem do góry wchodzić. I zobaczymy, co będzie dalej. Czy ta stromość będzie narastać? To spodziewam się, że tak. Ale zobaczymy też, jak bardzo. Na razie jest wszystko fajnie, wręcz miło i przyjemnie bym powiedział. Jesteśmy te wszystkie łąki, nie łąki. Wkraczamy na dobre w las. No i zaczynamy podejście już takie bardziej z prawdziwego zdarzenia. Już stromość poszła do góry. Już jest bardziej pionowo. I tak, i wchodzimy. Wchodzimy z każdym metrem coraz wyżej. Cały czas jeszcze stępem. No tak wygląda tutaj ta trasa. No zaczynają się coraz większe trudności. Solidne odcinki.
No tam przed nami widzę, że stromość mocno idzie do góry. Tak więc jeżeli ktoś oczekiwał, że będzie cały czas łatwo, no to już wyprowadzą z błędu, bo tak nie miało prawa być. W końcu musimy wejść kilkaset metrów do góry. No tu już widać, że trasa prowadzi mocno do góry. Dość solidny pion. To więc trzeba się tu troszkę wysilić mocniej. Ogólnie sam odcinek nie jest bardzo długi. Tam poniżej 2 godzin, jak widzieliście, pisało. Więc to nie jest bardzo, bardzo dużo. A troszkę już przeszliśmy. Tak więc już do końca nie zostało aż tak dużo. No wiadomo, jeszcze sporo ponad godzinę. Ale to przy takim wejściu jednak na tak w miarę wysoki szczyt to nie jest dużo. I kilometry, te metry do góry bardzo szybko idą i błyskawicznie nabieramy wysokości. No teraz znowu nie jest najgorzej. Troszkę znowu do góry, ale znowu nie jest jakieś ekstremum. Tak więc jak widać, jak na razie było raz trochę trudniej, raz troszkę łatwiej, ale cały czas, cały czas do góry. Jest bardzo dużo błota. Udało nam się jakoś przejść, ale było ciężko. A cóż, teraz znowu odcinek, który idzie do góry. Można powiedzieć, że jesteśmy na takiej ostatniej prostej prowadzącej do szczytu, ale ta prosta jest bardzo długa i jeszcze dużo, dużo do góry zostało. Ale mniej więcej już nie będzie większych zawijasów, tylko już prosto, prosto do góry. No widać, że trasa prowadzi, jest spory pion, ale to jeszcze nie jest ekstremum. Cały czas tutaj z tempem można iść do przodu. Trasa nie jest zła. Na razie nie ma tu wielkich trudności, ale to jeszcze jest dopiero mała część wspinaczki. Zobaczymy właśnie, co będzie dalej. Na razie jest w porządku.
Są momenty wypłaszczenia jak teraz. To też troszkę pomaga. Jakiś odcinek przed nami z malutką stromością. A więc można chwilę odpocząć, zregenerować się i zbliżać do wierzchołka szczytu. Po małym wypłaszczeniu znowu idziemy troszkę do góry. Było kilka malutkich zakręcików, ale ogólnie tendencja jest taka, że idziemy prosto, z lekkim nachyleniem w lewą stronę. I cały czas nie ma super ciężko. Wiadomo, cały czas do góry, ale z umiarkowaną stromością. Na razie szlak wydaje się bardzo w porządku, nawet do tego, aby z dziećmi sobie iść. Ale tak jak mówię, cały czas do góry. Teraz widzę, że znowu troszkę stromość idzie do góry, do pionu. Zwiększa się on, ale to tak będzie. Raz, no mam nadzieję, że będzie raz łatwiej, raz trudniej. Gorzej jak jest właśnie cały czas super ciężko. No zobaczymy. Tak ta trasa na razie wygląda. No sporo tu błota. Teraz znowu jest troszkę mniej, ale jest mnóstwo wody wszędzie i ona się utrzymuje w tej ziemi. No ale tak jak mówię, nie jest super trudno. Szlak póki co jest bardzo, bardzo w porządku. Jak również samo wejście oczywiście. Widać wierzchołki coraz bliżej. No to już może być Leskowiec z lewej strony. To już w sumie nie zostało aż tak znowu dużo. Idziemy dobrym tempem. No jak widać znowu jakieś wypłaszczenie. Na razie ta trasa jest bardzo, bardzo fajna. Daje troszkę odpocząć, zregenerować się przed każdym kolejnym mniejszym podejściem. Na razie nie było tych podejść aż tak dużo, nie były one długie, bardzo strome. A fajne widoki z tej polany, na której jesteśmy. No znowu troszkę do góry, ale nie dużo, tak więc idziemy. Kolejny mocniejszy odcinek. Wcześniej znowu było trochę wypłaszczenia, ale znowu idziemy do góry. Więc to się zmęczymy, troszkę zregenerujemy i znowu na powrót. Tak więc ciekawa trasa, taki fajny styl alpejski.
Tak więc wstępem można fajnie tutaj póki co wchodzić. Właśnie raz mocniej, raz trochę lżej. Są odcinki, które odpuszczają. Są odcinki, na których trzeba się mocniej natrudzić. I znowu tak jak widać. Leciutkie wypłaszczenie i znowu kawałek do góry. To jest bardzo fajna, urozmaicona trasa. Zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego pokaże to wejście. Tu taki spory odcinek wypłaszczenia. No wcześniej powiedziałem, że styl alpejski, chodziło o anglosaski oczywiście. Gdzieś tam więcej tych wypłaszczeń, odcinki do góry. Teraz znowu właśnie z wypłaszczenia. Znowu idziemy do góry kawałek. Później dalej znowu wygląda wypłaszczenie. I tak cały czas ogólnie trasa przebiega. Właśnie daje odpuścić w odcinkach takich troszkę mocniejszych. I to jest w sumie zaleta tej trasy. Oczywiście nie wszyscy się z tym zgodzą. Niektórzy wolą ostro do góry. Tak więc tutaj znowu widać. Weszliśmy. Leciutkie wypłaszczenie. Chwila na złapanie oddechu. No i znowu do góry odcinek. Więc raz do góry. Chwilę odpoczywamy, znowu do góry. No tutaj jest taki odcinek mocniejszy widać. Dość dłuższy. A więc tu trzeba będzie się mocniej wysilić. Tu takie zabudowania jeszcze. Ciekawe. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy, bo robi się troszkę ciężko. Po kolejnym wypłaszczeniu znowu wchodzimy na taką sporą ściankę. No solidny tutaj pion się zaczyna. Ale też coraz szybciej zbliżamy się do szczytu. Już nam ogólnie niewiele brakuje. Natomiast jeszcze jest troszkę przewyższenia do wejścia. Tak więc takie ścianki mogą się jeszcze pojawiać. Ale też z drugiej strony dzięki temu szybko nabieramy tej wysokości. A tym samym coraz szybciej zbliżamy się do wierzchołka tego gronia Jana Pawła. No widać, jest tu taki całkiem, całkiem mocny odcinek, stromy. Żeby wejść tutaj w tempie, no trzeba się mocno wysilić.
No ale widzę, że to nie jest super długa ścianka. Już pomalutku następuje znowu wypłaszczenie. Czyli idealnie pod profil tej trasy, tego wejścia. Właśnie wpisuje się ścianka, którą już w sumie weszliśmy. No, już jest trochę łatwiej. Tak więc tej stromości nie było dużo i długo. No, już jest tutaj fajnie. Znowu jakiś skręt, równa droga. I tak zobaczymy, czy tak będzie do szczytu. Czy ta tendencja się utrzyma. To tu widać, że szlak zakręca. Jest lekko do góry, ale na razie widać, że tylko lekko. Tak więc wydaje się, że kolejny odcinek będzie dość, dość przyjemny. Kolejny trudny odcinek. Znowu deszcz zaczął troszkę mocniej padać. Nie odpuszcza nam. No trochę szkoda, ale liczę, że nie zmokniemy jakoś szczególnie. Zwłaszcza, że już docieramy do szczytu. Już nam niewiele nam brakuje. Ale jak widać, cały czas są mocniejsze odcinki. Teraz znowu troszkę lepiej. Wypłaszczający. I za chwilę znowu do góry. Ale tak jak mówię, jesteśmy coraz, coraz bliżej tego wierzchołka, tego szczytu. Tak więc jeszcze ostatnie może minuty, kilkanaście minut i powinniśmy być na miejscu. No widać, kolejna taka ścianka. Jest trochę stromości, a że idziemy cały czas w tempie, no to siłą rzeczy męczymy się trochę, ale chcemy uniknąć też tego deszczu w miarę możliwości. No tutaj znowu troszkę wypłaszczenia. Za chwilę znowu droga idzie mocno do góry, jak widać. To dotarliśmy praktycznie do schroniska, jak widać. Jest coraz bliżej. No coraz bardziej pada. No tutaj w lewo idzie dalej czerwony szlak na Leskowiec, ale to dopiero jutro. Dzisiaj tylko i wyłącznie Groń Jana Pawła II, schronisko. Nic, niczego już więcej nie chcemy. Coraz mocniej pada.
Jest coraz więcej wody, tak więc na szczęście udało nam się szybko tutaj dojść. Przypominam, my idziemy od 7 rano na trasie Małego Szlaku Beskidzkiego. Tak więc zrobiliśmy 26 km około w bardzo mocnym, dobrym tempie z plecakami. Czwarty dzień wypadu, przypominam. Jeżeli ktoś śledzi, to wie. Tak więc bardzo się cieszę, że już jesteśmy, bo nie wiadomo, jak to będzie dalej z tą pogodą. Ciemne chmury bardzo, coraz więcej tej wody, coraz silniejszy opad. A nie chcemy dzisiaj bardzo mocno zmoknąć. Jeszcze 2 dni przed nami. No tak wygląda ten Groń Jana Pawła II. To jeszcze nie jest szczyt, szczyt jest kawałek, kawałek dalej. No będę chciał wam to pokazać jeszcze dzisiaj, bo już później na pewno nie będzie mi się chciało. No tak się prezentuje tutaj to schronisko, do którego już mamy bardzo, bardzo blisko. Byłem już w nim chyba ze 2 razy, ale to już też jakiś czas temu. Ciekawe, czy coś się zmieniło. No nic, włączam na razie kamerę, bo bardzo dużo wody to jest, ale co zrobić? Piękne widoki tutaj ze schroniska. Fantastycznie, ławeczki są. No szkoda, że taka pogoda. Ale cóż, schronisko tak się prezentuje. No nic, szybko tu jeszcze chcę przejść. Coraz więcej wody. A i szkoda, szkoda, że to tak wyszło. No tutaj kawałek dalej jest na szczyt tego gronia. Jak wam tu coś pokazać? Tu jest potężne rozwidlenie szlaków. To jeszcze rzucimy tutaj okiem, żeby się uwieczniło, co tutaj mamy. Idziemy dalej. Chcę wam pokazać ten wierzchołek. Kurde, mocno tu pada. Jeszcze fajna kapliczka. No szkoda, że jeszcze tak nie wytrzymało z 10 minut. No tutaj za schroniskiem właśnie prowadzi ścieżka. Ona idzie na wierzchołek. Tu jeszcze rzucimy okiem na schronisko. A jeszcze kawałek stromości tutaj. Jak widać. Grupa Beskidzka GOPR.
Dobra, już chyba nie idzie do góry, ale on też już tutaj był. Ja też już tutaj byłem, ale chcę wam pokazać, jak na tym wierzchołku wygląda, skoro już tutaj jesteśmy. No tak jak powiedziałem, potem nie będzie mi się chciało iść, znowu butów wybierać, szczególnie że taka pogoda. Tak więc to już są ostatki tej trasy, ostatki wejścia na Groń Jana Pawła II. 890 metrów, przypominam. Ogólnie trasa z tego Krzeszowa bardzo przyjemna. Swobodnie można z dziećmi iść. Tak jak mówiłem, były mocniejsze odcinki, były wypłaszczające odcinki, było gdzie odpocząć, zregenerować się. Tak więc bardzo przyjemne wejście ogólnie z tego Krzeszowa. Patrzcie teraz, nie pamiętam, czy to już był tutaj wierzchołek akurat. Tu jest kaplica. No też fajne, no fajnie, fajne te budynki. Ogólnie z kamienia, wszystko fajne. No prawie wszystko zadbane, bo te dachy już wymagają odświeżenia. Ale fajne miejsce. Tu jest stacja drogi krzyżowej. Jeszcze zerkniemy tutaj. No i patrzcie, nie wiem, gdzie jest tabliczka z wierzchołkiem szlaku. Taka historia. No ta droga krzyżowa też tu fajnie, bardzo ciekawa. Fajnie zrobiona. No i nie widzę tej tabliczki. Ajajajajaj. No i w końcu właśnie zapomniałem, czy ona była tutaj, ale tu jej nie widzę. Czy poza tym terenem tej kaplicy. Ale pada. No tak to czasem bywa. Pamięć płata figle. No nie chcę już tam iść, bo się oddalam coraz bardziej od tego schroniska, a coraz mocniej pada. No nic, tak ogólnie wygląda już ten wierzchołek. Jeszcze kawałek tu wejdę, zobaczę co i jak.
I w końcu teraz nie wiem, czy tu była w końcu tabliczka, czy nie było tabliczki. No to jest na pewno szczyt tej góry. Nie widzę wyższego miejsca. A więc to powinien być szczyt właśnie Gronia Jana Pawła II. 890 metrów. Przypominam po raz kolejny. No widoki są stąd całkiem, całkiem niezłe. Choć sporo tu drzew. No dzisiaj akurat pogoda nie dopisuje, więc widoków za bardzo nie zobaczymy. Ale tutaj jest wierzchołek. Tutaj tabliczki nie ma. Czy ona jest niżej? W sumie nie wiem. Tak więc co? Kolejna góra, kolejne wzniesienie za nami. Po nocowaniu właśnie w schronisku pod Leskowcem, na Leskowcu, na Groniu Jana Pawła II. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda sam Leskowiec, 922 metry. On się znajduje tam przed nami, gdzie pokazuję. I to będzie jakby całość tego wejścia właśnie na Groń i na Leskowiec. Pokażę Wam to wszystko, jak to wygląda, co tam jest na szczycie. No i zobaczymy, ja tam nie byłem też dawno temu, więc też jestem ciekawy, czy coś tam nowego dali, czy nie, czy jest coś nowego, czy też nie. Tak więc oglądamy, idziemy i działamy dalej. Schronisko już zostawiamy za sobą, słońce już dość wysoko, pogoda fajna, jak już powiedziałem. No idziemy sobie na Leskowiec. Na razie kawałek wracamy. To co wczoraj mówiłem. Aha. Wróciłem się jeszcze dzisiaj na ten Groń Jana Pawła. Zobaczyć, co z tą tabliczką. Bo wydawało mi się wcześniej, że była. No i faktycznie jest na drzewie. Wczoraj ją przeoczyłem, ale chyba za dużo już tego deszczu i wszystkiego. Ale już dzisiaj ją znalazłem. No piękne widoki. Naprawdę fajne miejsce tutaj, taki odcinek. I wszystko mamy jak na dłoni. Do góry nie ma dużo, Leskowiec ma 922 metry, więc do wejścia nie ma dużo. Więc tak, parę kroków mocniej szarpniemy i już powinniśmy być. To więc pokażę Wam, jak on wygląda, ten szczyt, wierzchołek, jak się prezentuje. No raczej samo wejście nie powinno mieć żadnych trudności, a przynajmniej nie takich, żeby się nad nimi zastanawiać i rozwodzić. Wejściem na szczyt pokażę Wam jeszcze taką małą ściankę, bo coś trzeba jednak wejść. To 30 metrów. I to jest właśnie ten moment, Taki troszkę mocniejszy pion, ale oczywiście bez jakichś dużych ekstremum, ale troszkę trzeba podejść. Jest troszkę do góry, ale to nie jest jakaś trudność, która by uniemożliwiała tutaj wejście oczywiście. Tak więc krok za krokiem idziemy sobie do góry i zaraz powinniśmy osiągnąć szczyt tego Leskowca, no jednego z najwyższych szczytów Beskidu Małego. Później będziemy troszkę schodzić, ale niedużo. I kolejne szczyty, potrójna na Beskidzie do Łamanej Skały, która też ma bodajże ponad 900 metrów. No już widać krzyż. To jest chyba szczyt. Tak więc za chwilkę go osiągniemy. Na szczycie jest ten nasz Leskowiec, 922 metry. Ale taki spory, spory krzyż na szczycie. No niestety o dziwo nie ma tu widoków, mimo że tak dość sporo odkryta polana, ale dużo drzew i te góry w oddali tak się przebijają troszkę nad tymi drzewami. No ale tak to czasem bywa. Brakuje trochę metrów wysokości. Tak więc no cóż, my idziemy dalej. Parę ładnych godzin przed nami. Tak więc wszystko, na razie, trzymajcie się, cześć.